Karolina Dobrowolska, witam Państwa w piątkowy wieczór. Przed nami weekend z zimową pogodą. Jutro temperatura spadnie, przynajmniej popruszy śnieg, a niebo będzie pochmurne. Już dziś było sporo chmur nad Polską, ale śnieg padał z nich raczej symbolicznie. Za to z północnego wschodu zaczęło do nas napływać chłodne i polarnomorskie, zimne, wilgotne powietrze. Więc spada temperatura. Już jutro miejscami będziemy mieć nawet minus 2 stopnie i to właściwie w najcieplejszym momencie dnia. To dlatego, że na północy mamy bardzo silny układ wysokiego ciśnienia i pod jego wpływem pozostanie prawie cała Europa, także Polska. Ciśnienie lekko wzrośnie. Jutro na warszawskich barometrach 1012 hektopaskali. W nocy będzie zimno. Na Suwalszczyźnie temperatura spadnie nawet do minus 4 stopni i w tym regionie nie powinno padać. Bez opadów także Pomorze Zachodnie. W pozostałych regionach przynajmniej popruszy śnieg. Nad ranem na ziemi łódzkiej padać może mocniej. Najcieplej noc zapowiada się w Wielkopolsce i na Śląsku, ale także i tu niewykluczone przygruntowe przymrozki. Dziś warszawskich drogowców nie zaskoczyła zima. Na ulicach pojawiły się pierwsze solarki. Miejmy nadzieję, że podobnie będzie jutro, bo w całym kraju poranek i pierwsza część dnia to pochmurne niebo, opady śniegu, a w wielu miejscach także ujemna temperatura. Śnieg popruszy także po południu, ale te opady będą zanikać. Na północy kraju sporo przejaśnień, a i słońce może się pojawić. Temperatura spada. Jutro najchłodniej na wschodzie, minus 2 stopnie. Na zachodzie cieplej do 3 na Nizinie Szczecińskiej. W niedzielę nie powinno padać, ale będzie sporo chmur. Słonecznie dzień zapowiada się na północy, choć będzie chłodno. Minus 3 stopnie na Suwalszczyźnie, minus 2 w głębi kraju, a powyżej zera tylko na Pomorzu Zachodnim. Tam synoptycy prognozują 2 stopnie. Poniedziałek będzie słoneczny, jeśli popruszy, to tylko na Śląsku i wciąż będzie napływać zimne powietrze. Temperatura spadnie do minus 3 stopni. Nad ranem spadki temperatury nawet do minus 8. Tym cieplej żegnam się z Państwem. Miłego wieczoru. Dobranoc.